Piękna modlitwa. Co jeszcze mogę, co jeszcze mogę zobaczyć wspanialszego niż Boga, który zamieszkał pośród swojego ludu?
I znowu mówi coś niezwykłego i, i to w ich głowie coraz bardziej narasta, że naprawdę ręka pańska jest, jest nad tym, nad tym dziecięciem i on będzie, będzie kimś wielkim.
Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby przedstawić go Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim. Każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synagor- synogarlic lub dwa młode gołębie zgodnie z, prawa, z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jeruzalem człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Z natchnienia więc Ducha przyszedł do świątyni, a gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby przystąpić z nim według zwyczaju prawa, on je wziął w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwalasz słudze Twemu w pokoju odejść według słowa Twojego, bo o moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które przygotowałeś wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela.
Ja staram się wczuć w postawę, w to, co mogli myśleć Józef i Maryja. Mieli już sporo doświadczeń za sobą. No, sama kwestia zwiastowania, to jak ona stała się matką. Potem narodziny w Betlejem. Jeszcze wcześniej spotkanie z Elżbietą, co, co było też potwierdzeniem, że ręka Boża nad tym czuwa. No i teraz przychodzą do świątyni i mają za co dziękować Bogu i nagle wychodzi jakiś starszy człowiek i znowu mówi coś niezwykłego i, i to w ich głowie coraz bardziej narasta, że naprawdę ręka pańska jest, jest nad tym, nad tym dziecięciem i on będzie, będzie kimś wielkim. To wydarzenie też nam pokazuje, że Jezus jest posłuszny prawu, choć przyszedł to prawo wypełnić i je przepełnić i je dać coś, co nieskończenie je będzie przerastało.
Mhm. I to młodzi ludzie, prawdopodobnie Józef i Maria byli bardzo, bardzo młodzi, jak w tamtym czasie młodzi ludzie byli zaręczeni. I, i ta scena, ich, ich młodość jest tak skontrastowana w tym ofiarowaniu właśnie z tym, że spotykają Symeona, chwilę dalej czytamy w Ewangelii, spotykają prorokinię Annę, która miała osiemdziesiąt cztery lata, więc nagle spotykają sędziwych, starych ludzi. I mnie zastanawiają pierwsze słowa tej modlitwy Symeona. Teraz, o władco, pozwalasz odejść słudze twemu w pokoju. Albo pozwól w niektórych tłumaczeniach odejść słudze twemu w pokoju. I zastanawiam się, wiesz, czy, czy miałeś w życiu taką sytuację, w której zobaczyłeś coś tak wspaniałego, tak doniosłego, tak wielkiego, że mówisz, no teraz to już mogę umrzeć, już nie ma nic do zobaczenia. Już nie ma nic do zobaczenia, już nie ma nic, dlaczego warto by było żyć, żeby to jeszcze zobaczyć. A mniej więcej w ten sposób modli się Symeon, mówi: Boże, teraz już mogę umierać, bo zobaczyłem Twoje zbawienie. Czyli, czyli to spotkanie z Jezusem, nawet jeśli to jest jeszcze malutki chłopiec, nie, niemowlę, ale to zbawienie, które przynosi, Symeon mówi, jest już tak wspaniałe, że to już na tym świecie, jak już zobaczyłem zbawienie Izraela, jak już zobaczyłem Boga, który przychodzi odkupić ludzkość, to już nic innego zobaczyć nie mogę, jestem gotowy umierać. I myślę sobie, że z tą wspaniałością zbawienia obcujemy na co dzień, oglądamy ją, nie? To, co, co zobaczył Symeon, czyli to, że Bóg przyszedł przebaczyć nam nasze grzechy, że Bóg przyszedł na ziemię, żeby umrzeć za nie, przyszedł na ziemię, żeby być obecny, żeby zamieszkać między nami, że to, to, to jest doświadczenie, które, które oglądamy, więc w zasadzie piękna modlitwa. Co jeszcze mogę, co jeszcze mogę zobaczyć wspanialszego niż Boga, który zamieszkał pośród swojego ludu?
Mhm. Jednocześnie Symeon poszedł tam do świątyni za natchnieniem ducha, prawda? Yy, także on wyczekiwał cały czas, ale wiedział, w którym wiedział. Duch Święty mu powiedział, kiedy, kiedy na pójść. To takie bardzo ważne, żeby być, pomimo całej postawy, jaką mamy, być otwartym na właśnie na takie konkretne natchnienia, żeby wiedzieć, w którym momencie my szczególnie możemy Pana Jezusa spotkać. I każdemu z nas życzę takiego spotkania, jakiego miał Symeon, że możesz wtedy powiedzieć, że moje oczy ujrzały, moje życie się spełniło i spotkałem Mesjasza.
Tak, jak zobaczymy w Jezusie Zbawiciela, to już nic lepszego nie zobaczymy.